Przychodzi się do salonu, to macie do wyboru różne numery telefonu. Od lokalsów ile kosztowały nas rowery? Art Deco robi się Art Reco.
Niestety zabiera oczy, że nie mogę ich otworzyć.
A na czyszczenie klawiatury.
Hej!
Cześć.
Dzisiaj załatwiamy internet i przyjechaliśmy do salonu oficjalnego Smarta. Jest mnóstwo takich sklepów tutaj dookoła. To wiecie, takie no po prostu małe sklepiki, gdzie można kupić karty, ale my nauczeni doświadczeniem wchodzimy do takiego salonu firmowego tutaj.
Znaczy zwykle to trwa dużo, dużo krócej, bo często zdarzało się tak, że kupując w jakimś takim małym sklepiku, pan zanim to wszystko tam ogarnął, to na przykład zajmowało 1,5 godziny. No to
Albo mało kto gadał po angielsku, więc ciężko było się dogadać. To z tego wynikały śmieszne sytuacje. A żeby wszystko załatwić od A do Z, jesteśmy właśnie w salonie Smarta.
idziemy zobaczyć, jak to wygląda.
Potrzebujemy do tego paszport.
Tak, tutaj zarówno w Tajlandii, jak i w Kambodży jest tak, że potrzebny jest paszport. Ok, here. I teraz tak. Przyjechałem do tego salonu, ponieważ zdecydowałem się na taki turystyczny pakiet. To kosztuje $5 i w ramach tych $5 macie 3 giga internetu przez 40 dni. No i mówię, że poproszę taki pakiet, a pani z uśmiechem mówi, że przykro mi, ale takie pakiety są dostępne tylko w Phnom Penh na lotnisku. No to bida, to co teraz? A jakie są opcje? No i okazało się, że za $4 <laughs> można kupić kartę SIM z pakietem 2 giga, więc no uważam, że całkiem sensowna cena. Czyli co, odpowiednik tam niecałe 12 zł i przez 30 dni można korzystać z tego. Ja jestem zadowolony. A, jeszcze ważna sprawa. Jak byliśmy tutaj 2,5 roku temu w Kambodży, no to oczywiście z tym internetem mobilnym było bardzo krucho, tam 3G to był maks. Jak byliśmy w zeszłym roku, to pojawiło się LTE w Phnom Penh, a teraz się chwalą, że już mają w 13 prowincjach. Excuse me, what about 4G? Where is 4G in Phnom Penh?
In here also have 4G.
Here also? Excellent.
But support have 4G also.
To okazuje się... Huh?
Did your phone have 4G?
Yeah, this is Samsung Galaxy S5, so no problem. You can help me to adjust it?
You can help me to put the SIM card inside? Okay, never mind. Dobra, w każdym razie jeśli chodzi o 4G, okazuje się, że nawet w tej mieścinie, w której jesteśmy, jest 4G, więc rewelacja. Pani jeszcze przeprowadzę ostatnią konfigurację telefonu, czyli podsumowując tak.
ធ្វើអ៊ីនធឺណិត
Internet w Kambodży. Tutaj mamy pakiety. Ja wybrałem ten pakiet miesięczny 2 giga, 3 dolary, a 1 dolar kosztuje karta SIM. Proszę bardzo, za 25 dolarów można mieć 25 giga. Przy założeniu, że rzeczywiście działa wszędzie 4G, to by było super. O, i tutaj tu mamy raport. No i tutaj raport, że 2048 megabajtów. Przychodzi się do salonu, to macie do wyboru różne numery telefonu. Which one you like it?
Not yet select yet.
O, czyli tak widzicie. Ta jest 3G, a ta jest 4G. Zresztą jest napisane 4G i mało tego, są od razu przyszykowane do, widzę, iPhone'a, czyli jeszcze mniejszy format karty. My się pakujemy, a naszą uwagę przykuł pan, który czyści klawiaturę. Alonso Asudaj. Słuchajcie, jaki patent na czyszczenie klawiatury. <laughs> Wydmuchuje, tak? On po prostu dmucha, żeby wyleciał stół z klawiatury.
Teraz śniadanie. I przyjechaliśmy na jedno z naszych ulubionych dań w Kambodży. To akurat rozkminiamy. Mianowicie chodzi o wieprzowinę na ryżu z jajkiem i z piklami. Ta wieprzowina jest jakoś tak karmelizowana, mam wrażenie.
Fantastycznie zrobiona.
Tak, jest na słodką modłę, tam są jakiś anyż wyczuwalny, takie korzenne przyprawy. Ślinka mi już cieknie, mogę wytrzymać. A zresztą spróbuję specjalnie dla was.
No to jest jedno z naszych ulubionych dań w Kambodży, przynajmniej póki co.
I do tego kwaskowe, chrupiące pikle. Cudowne danie. Zatrzymaliśmy się tutaj. Wyczaliśmy, że ta pani właśnie ma to danie, dlatego jesteśmy tu. I ruszamy w trasę za chwilę. I jeszcze do tego wywar.
Okun.
Open.
Pani ma w ogóle takie stanowisko, jak tutaj widzicie. No i co tu więcej potrzeba? Jest mała. Hello.
Trochę się stresuję. Tam mają swój domek. Proszę, jak niewiele potrzeba do życia i do szczęścia. Co Mariola, mamy trochę nierówno pod sufitem, co? Ale sobie daliśmy. Słuchajcie, nie uwierzycie, więc jest godzina 10 z hakiem, a my już przejechaliśmy 54 km, z czego 50 km jechaliśmy za taką ciężarówką.
Właściwie to wjechaliśmy w tunel powietrzny.
Tak, ona nam po prostu zabierała wiatr, który zwykle mamy.
Mam tyle potu w oczach, że nie mogę ich otworzyć.
Może spróbuj się wytrzeć tym.
Nie, potrzebuję chusteczkę, dasz mi?
Dobra, przerwa. Czyli jeszcze raz, zrobiliśmy 40 km jadąc w tunelu ciężarówki, w tunelu powietrznym.
Z jaką prędkością? Tam 30, między 30 a 40, tak mniej więcej.
Jechaliśmy między 30 a 40. Na początku był niezły stres, właściwie cały czas, wiecie, ręce przy dźwigni hamulca, ale z czasem to...
Było niebezpiecznie, jakbym gwałtownie przyhamowała, choć pewnie to technicznie niemożliwe by było. Ale gdyby tak się stało, no to mogłoby być kiepsko z nami. Ale jak widać, ryzyko to nasza druga natura.
Czyli co zostało nam jakieś kilkanaście kilometrów, jesteśmy w drugim co do wielkości mieście w Kambodży.
Battambang i nie wiem, czy
Dzisiaj co prawda jest pierwszy dzień świąt, <clears throat> więc nie wiadomo, czy są otwarte konsulaty, ale jeśli są otwarte, to nawet może wystąpimy o wizę do Wietnamu.
to by było cudownie. Zobaczymy.
Tak wyglądają nasze nogi i stopy.
Brudasy.
Brudasy ogromne. No ja zwykle się nie pocę, ale to, co dzisiaj się stało, nawet Japonek jest mokry.
Przyjechaliśmy do konsulatu Wietnamu, Battambang. Dojechaliśmy.
Drzwi zamknięte.
Drzwi zamknięte, dzwonimy. Ja już się zdenerwowałam, bo długo czekamy, ale w końcu otworzyli nam wielką, blaszaną bramę. Więc jesteśmy w tym momencie w jakimś takim, powiedzmy, holu. No i pan powiedział, że potrzebne są dwa zdjęcia i paszport, oczywiście wypełniony też wniosek i kasa. Natomiast problem jest taki, że ja mam tylko jedno swoje zdjęcie, a Mariusz, on ma wymagany komplet. Zobaczymy, jak to dalej się potoczy. W ogóle nie spytaliśmy, nie, jaka kasa i tak dalej. Nic póki co nie wiemy konkretnego.
No myślę, że oficjalna będzie wersja, nie? Ile to tam było? To było 53 dolary? Jakoś tak, nie? Dobra, mamy stówkę.
Jeszcze jakiś drugi. Więc tak, tu mamy trzcinę cukrową, którą właśnie zamówiłem. A tutaj jest pani i jest taki wybór słodkości, że sam nie wiem, na co się zdecydować.
A tu chcemy różnych... Na co się zdecydować, to ci powiem, że ja też nie wiem, na co się zdecydować.
To myślę, że będzie ciekawe, to co właśnie pokazujesz.
To? No. To jest klejący ryż z sezamem, też może być niezłe. <laughs> A to? I to może weźmiemy spróbować?
No to spytaj, co jest, czy to na przykład jest...
No to wszystko jest kokosem.
To? To jest kokos?
Tak, to jest białe, to kokos.
កង់350ដុល្លារ good ណាអានេះ go ភ្នំពេញ go
Często mamy pytania od lokalsów, ile kosztowały nas rowery.
province បាត់ដំបង province កំពង់ឆ្នាំង province good no by
Yes, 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 all the time. Still cycling.
Jak mówimy, że te rowery kosztowały nas jakieś
No bus, no train.
no car, no car, no car big
350-400 dolarów, to każdy taki zdziwiony był. O, nie wiem, wyobrażali sobie chyba, że to kosztuje
no car, no bus, no go car bus.
No bus.
Yes, good ណា exercise ណា
5000.
Exercise, exactly.
ហើយ go province កំពង់ឆ្នាំង sleep កំពង់ឆ្នាំងបាត់ដំបង sleep បាត់ដំបង province សៀមរាប sleep សៀមរាប អូ 62.
Yeah, yeah. Sleeping O, pan był pod wrażeniem, że jeździmy po Kambodży i no po prostu nie używamy innych środków transportu oprócz roweru.
Tak jest.
Mamy nasz wyżer słodki teraz. Jest czas na podwieczorek, a właściwie
Przed południem.
przedpołudnie. I pałaszujemy, nie będę już o tym, bo o tym Mariusz mówił, ale chciałam wam pokazać kawę. I taka kawa w takiej torbie papierowej z woreczkiem w środku wypełnionym klockami lodu i kawą. To jest coś, co spijaliśmy namiętnie swego czasu, a właściwie Mariusz w Tajlandii. I tak można bardzo często właśnie zakupić kawę. Ona jest troszkę droższa, bo to jest większa pojemność niż te zwykłe w kubkach. A tutaj nie pytając się nas, dali nam taką kawę. Okej, w porządku, fajnie. Możemy wam je pokazać. Druga sprawa. Stołeczki. Zaczynamy się zniżać do poziomu ziemnego, bo mam wrażenie, że im bardziej na wschód, tym jesteśmy niżej na tych stołkach. No i właśnie, niski stołeczek,
Pan
niski stołeczek, niski stolik.
przyniósł coś nowego. Już teraz nie słucham o twoich stoliczkach, tylko pokazuję wam.
Wow. Dostałeś napój z marakują.
Tak jest.
Bo Mariusz jest tak spragniony.
No, wykańczający był ten przejazd. Nie ukrywam.
O.
Proszę bardzo.
Czuję się po prostu zdygany. A ty jak się masz?
Ja się czuję bardzo dobrze. Mówiłam ci, że nic więcej do życia mi nie potrzeba. Grillowany banan plus ciasteczko, a właśnie jakaś galaretka z kokosa, kawa i jestem w niebie.
Próbowałem tam marakuję, teraz kolej na Oli.
Mariusz to spróbował, teraz ja. Zapytałam Mariusza, jak ci smakuje.
Kolej na Olę.
Powiedział, bardzo oryginalny. Kurde. Mhm, tak. Ja ten smak bardzo pamiętam z Kambodży. Oni tutaj marakuje mieszają z jakimś właśnie napojem typu oranżada, typu... No tak, no powiedzmy, typu oranżada. To jest chyba akurat różowa Fanta. I do tego dodają lód. No ja uważam, że bardzo fajny, zwłaszcza jak natkniesz się na takie ziarenko właśnie z tej marakui i go, no i przegryza się go. Super. A tobie jak? Nie?
Bosko.
Ważne, że płyn.
Był teraz spory dylemat, czy w tamtym pokoju, czy w tym pokoju. Ale bliskość internetu wygrała, a właściwie bliskość routera. I to spowodowało, że wylądowaliśmy
Tutaj, to jest nasz domek.
w 413.
Bardzo, bardzo przystępny, bardzo spory, chodzi mi o to, jestem zmęczona. Spory pokój, bardzo, bardzo dobre warunki, internet hula, nie wiem jaka jest cena, jaka jest cena?
15 dolarów.
15 dolarów. Dobrze. No.
I mamy wannę. Bardzo ciekawie jest ta.
Poprzeczka z tym, ten drążek, jak to się nazywa. O majna.
Wyruszyliśmy już z hotelu.
Tak, i teraz czas na nasze jedzenie, bo zgłodnieliśmy i zobaczcie tą furę garów, tym od wyboru do koloru. Z tym, że no tak jak już mówiłam, my nie jesteśmy jakoś tam super zaznajomieni z kuchnią khmerską. I tak przeglądamy, przeglądamy. I pani bardzo błyskotliwie dała mi łyżkę, żebym mogła popróbować, co potencjalnie wyglądało na interesujące danie, więc rzeczywiście to fajnie smakuje i teraz pani nam to wyda. I tutaj jeszcze jest sporo habaniny,
I ryby.
trochę ryb, kiełbaski chińskie na taką słodką modłę, kurczaki, dalej widzę ozory są.
I co ciekawe, to są jakby dwa takie działy. Tam dalej, w tamtym miejscu są Hello.
Tam dalej. Mamy rybę, wydaje mi się, że jest obsmażana w całości i potem duszona z chyba imbirem. Jest tu jakaś fasolka, widzę, w takim sosie, powiedzmy. A dla Mariusza wybraliśmy wieprzowinę z różnymi jarzynami. Tutaj widzę kalafior, marchewka, kapusta i też mamy dodatek jarzyn, więc tak, to jest to, co teraz potrzebujemy. <laughs> Szamanko. Mamy dosyć ciekawe warunki do jedzenia, bo jest, no co prawda tuż przy jakiejś gwarnej ulicy, ale mamy bardzo ładny widok na bramę do świątyni. Piękna.
Bye bye. Bye bye. Jak się czujesz? Czy spodziewałaś się, że dzisiaj będziemy mieć wizę?
Nie, nie spodziewałem się i to jest bardzo miłe dla nas zaskoczenie, że daliśmy radę, wszystko tak się fajnie poukładało, trochę szalenie w naszym stylu, lubimy, tak? Więc mamy wizę do Wietnamu, możemy wkraczać do Wietnamu najwcześniej 1 stycznia 2016.
My tutaj gadu gadu o wizach do Wietnamu i właśnie jestem świadkiem przewrotki motocyklistki.
No i to na takim skrzyżowaniu mogło być niebezpieczne, bo tam nie było ruchu chyba, nie wiem, było czerwone światło czy co. No raczej nic jej się nie stało, bo wstała. Może tylko się poobijała.
Odnoszę takie wrażenie, że Kambodża jest w wielu kwestiach zacofana w stosunku do Europy, nie wiem, może nawet o 20-30 lat. Przykładem niech będą sklepy, które oferują takie, no, za przeproszeniem, takie gówna. Jeździmy teraz po centrum Battambang i szukamy mikrofonu do kamery GoPro. Chcielibyśmy mieć lepszy dźwięk z kamery. No i w sumie zaliczyliśmy już ile? Z 4-5 różnych punktów. Cały czas nas odsyłają, może tu, może tu, może tu. Ale ogólnie rzecz biorąc, najczęściej jak trafiamy do jakiegoś sklepu elektronicznego albo fotograficznego, czy tam wideo, no to właśnie sprzedają jakieś takie, jakieś radyjka, takie rzeczy, co się sprzedawały, pamiętam, w Polsce na przełomie lat 80. i 90., jak Transformacja gospodarcza.
No, tu się z tobą nie do końca zgodzę, bo z tego co widzę, za tobą akurat stoją garnki do gotowania ryżu i <laughs> wydaje mi się, że to w Polsce w latach jakiś tam, albo nawet teraz nie jest aż tak popularne jak na przykład w Azji.
Zgadza się, kochanie, ale widzisz, bo akurat tu się zatrzymałem. Jak popatrzysz na te telewizory, które tutaj stoją, albo no te takie sprzęty elektroniczne.
Tak, te telewizory to butle gazowe.
Zresztą widać tutaj na reklamach, co oni oferują. Tam dalej. I ta cała ulica w sumie jest właśnie z takim sprzętem elektronicznym. No po prostu jest tu zupełnie inaczej.
Inny popyt, inne branie.
Tak, inny popyt, inny rynek.
Tak.
Do you have microphones?
Microphone
Yeah, for GoPro camera.
for camera.
Yeah.
I have for just a karaoke.
Ah, karaoke. No, no, no. It's like you have cameras over there.
Yeah.
So microphone to put to camera.
Oh, I don't have it right now. <laughs> Sorry.
Do you have idea where I can buy and...
I don't know that. Just.
No to właśnie tak to wygląda. Próbowałem pana popytać, czy ma takie mikrofony. Nie ma. A gdzie kupić? No nie ma co go winić, no po prostu nie wie. Ale tak widzicie, znowu to są takie sprzęty rodem z początku lat 90. w Polsce. Ale solary są też. O, wow.
W centralnej części Battambang jest market, targ, rzekomo w jakimś tam art deco stylu. Widzicie to za mną. No może rzeczywiście architekturą, taką finezją jakoś nie trąca, ale myślę, że jest to ciekawy obiekt. Natomiast w tym wszystkim te parasolki, te stragany myślę, że dużo psują i
Art Deco robi się Art Sreko.
niestety zawiera. Tak mniej więcej wygląda ten market w środku. Ciekawe są te okna w suficie, które dają naprawdę sporo światła. No a tu widać błyskotki, świecidełka, jakie można zakupić na markecie. Kram z materiałami i tkaninami. Nawet można kiecko sobie uszyć.
បើដឹងតែច្រាស់ក្រូចពេជ្រនេះឯងតែលឺអញ្ចឹងមិនដឹងក្បែរឯងទៅចោលណានៃ។
Wyrób biżuterii. Wiecie, tak wygląda balut, czyli to gotowane jajo z... zapłodnione jajo kacze. Nie wiem, czy tu coś możecie dostrzec, ale są widoczne właśnie różne części ptaka.
Jedziemy właśnie pod prąd, ponieważ Aleksandra stwierdziła, że będzie prowadzić. No ale co tam. Nie takie rzeczy w Kambodży. Tak wygląda klasyczny wjazd na skrzyżowanie. O. Kto się zmieścił, ten się zmieścił.
Kto się nie zmieścił, ten stoi. Tam jak fajnie pan manewruje łódką.
A tam jest nasz hotel. Znowu się udało. Uff. I wjeżdżamy do naszego przybytku. Drugie co do wielkości miasto w Kambodży. A my jesteśmy na piątym piętrze hotelu. Ja jeszcze zwracam uwagę na te krówki, które pasterz wprowadza do rzeki. Całkiem płytka ta rzeka. Chłopak jest do pasa. Akcja przechodzenia przez rzekę już prawie jest całkowicie wykonana. A ciekawe. Jakby tak przez Wisłę sobie przechodziły krowy. Albo przez Wartę.
Jesteśmy teraz, właściwie patrzymy, prezentujemy wam tą najbardziej reprezentacyjną część miasta Battambang, czyli no po prostu wzdłuż rzeki, w centrum miasta, tutaj troszkę neonów, troszkę hoteli, jakieś knajpy są zlokalizowane.
Ciekawostką jest to, że w tym mieście generalnie nie ma oświetlenia ulicznego, jakiegoś takiego regularnego. Tutaj może tego tak <laughs> bardzo nie widać.
No te światełka, które widać, to wynikają z tego, że po prostu są te restauracje, jeżdżą motorki, jeżdżą samochody.
Tak. Ale tutaj też jest obok miasto, ono się jakby rozciąga dalej. A wygląda tak, jakby nic tam nie było. No zobaczcie. Okej. I tym właśnie akcentem żegnamy się z wami. Kciukujcie, subujcie, komentujcie. Widzimy się jutro. Pa! Konie pociągowe dla jakichś takich wózków.
Wykorzystujemy to z premedytacją. Jak śmieciarko, coś.
To jest motor.
368 km do stolicy.